Witam wszystkich. Czas zobaczyć, co tam u winogronek słychać. Widać porosły jak cholera. Gdzie tam do, do ugłowiania ich jeszcze czas. No a zobaczmy. Leon Milot. Większość. O, tu będzie fajnie. Większość owoców już jest na gronach powiązana. Tu jeszcze takie mniejsze. Ale tak wygląda to ładnie. Będzie trochę tego. Teraz tylko kwestia, jaki będzie smak. Czy roślina da radę wyżywić i będą w miarę słodkie, czy nie. Zobaczymy, zmierzymy, pożyjemy. Tu z tyłu ładne grona powiązane. Dobrze, to jest Marechal Foch. Tu tak samo. Grona ładnie powiąz- powiązane. Przedwczoraj był oprysk siarką. Póki co wszystko ładne, zielone, zdrowe. Tu jeszcze jedno grono dla pokazu z Marechal Foch. Drugie. No i tu się zaczyna rondo. Na rondo już trochę rzadziej, ale też jest ok. Zobaczymy. No tu jest ta niewiadoma, to jest bez owoców. I tu już się zaczyna aurora. Coś tam jeszcze kwitnie, ale coś już też powiązane. No zobaczymy, no testuję, nie pozostawiałem, było niegdzie nawet i czwarte grono się robiło, ale dwa, trzy grona, na co niektórych pozostawiałem więcej. No tu już jest słabiej. Tu Rieslingi. Rieslingi to kwitną dopiero. Także zobaczymy, pożyjemy. No i tam jak widać się zbiera, ale nie ma co pokazywać, wszystko gołe. Na nowe łozy się tworzy. Na tej jednej i tam przy kompoście na samym końcu coś się też tworzy. Ale to zobaczymy kiedy indziej. Dziękuję za oglądanie i pozdrawiam.